Czy Ukraina jest właśnie wypychana do kapitulacji? Czy Zachód próbuje zamknąć wojnę kosztem naszego bezpieczeństwa? Czy plan pokoju to tylko dyktat Kremla pod nową etykietą? Dlaczego Rosja błyskawicznie zaakceptowała amerykańską propozycję, ale odrzuciła europejską? Co naprawdę wydarzy się, jeśli Stany Zjednoczone wymuszą szybkie porozumienie? I najważniejsze, czy Polska i Europa są gotowe na konsekwencje fałszywego pokoju? Walerij Załużny, jako wojskowy, a nie polityk, ostrzega. To nie są negocjacje o pokój, to presja, test i pułapka. Walerij Załużny przez całą swoją karierę wojskową powtarzał, że wojna ma swoje prawa, a polityka swoje iluzje. I właśnie to w jego ocenie dziś zagraża Ukrainie najbardziej. Narastające złudzenie, że pokój można wynegocjować, gdy agresor wciąż okupuje terytorium i nie poniósł żadnych realnych konsekwencji za rozpoczęcie pełnoskalowej inwazji. Kiedy rzecznik Kremla Pieskow powiedział, że nie otrzymano żadnych zachodnich planów pokojowych, w Kijowie nikt nie potraktował tego poważnie. Ale gdy po 2 godzinach Ułakow ogłosił publicznie, że plan amerykański jest ciekawy i dopuszczalny, a plan europejski jest nie do zaakceptowania, stało się jasne, że Rosja prowadzi własną grę informacyjną, mającą przygotować grunt pod negocjacje na jej warunkach. Załużny analizuje to bardzo chłodno. Jeśli Rosja komplementuje zachodnie propozycje, oznacza to, że te propozycje zawierają elementy korzystne dla Moskwy. Wojskowy sposób myślenia jest tu prosty. Agresor nigdy nie chwali niczego, co ogranicza jego ambicje. Chwali tylko to, co pozwoli mu odbudować zdolności militarne, wzmocnić produkcję zbrojeniową i rozciągnąć czas potrzebny na reorganizację armii. Według dokumentów opisywanych w Washington Post, administracja amerykańska dąży do przyspieszenia procesu pokojowego. W tłumaczeniu na język realnej polityki oznacza to poszukiwanie szybkich rozwiązań, nawet jeśli nie gwarantują one pełnego bezpieczeństwa Ukrainy. Załużny nie ocenia tego moralnie, tylko strategicznie. Pośpiech w negocjacjach jest zawsze przewagą dla agresora. Dlaczego? Bo agresor wie, że ma czas. Wie, że społeczeństwa demokratyczne męczą się szybciej. Wie, że presja polityczna w USA i Europie rośnie. Wie, że każda obietnica szybkiego pokoju wywołuje emocje, które mogą przeważyć nad rozumem. Załużny wskazuje, że rosyjska reakcja na plan europejski była natychmiastowa i agresywna. Moskwa absolutnie odrzuciła. Brak amnestii dla rosyjskich przestępców wojennych, pełne odrzucenie rosyjskiego języka jako państwowego, brak wymogu redukcji armii ukraińskiej, gwarancję bezpieczeństwa z Unii Europejskiej zamiast z Rosji, uznanie okupacji za nielegalną i wymagającą pełnego cofnięcia.
Dla Kremla to nie są warunki negocjacji, lecz warunki kapitulacji Rosji. Dlatego europejski plan został odrzucony natychmiast, bez cienia dyskusji. Za to amerykański, według Załużnego, został przyjęty z podejrzaną łatwością. W oczach wojskowego jest to sygnał alarmowy. Rosja widzi w nim możliwość zachowania strategicznych zdobyczy, szczególnie na południu, i odblokowania części sankcji w zamian za pozorne ustępstwa. W tym czasie, jak ujawniają analitycy, w Waszyngtonie trwa dezorganizacja. Załużny zwraca uwagę, że chaos polityczny w USA jest jednym z największych zagrożeń dla ukraińskiej obrony. Jeżeli wielkie mocarstwo nie ma spójnej strategii, to przeciwnik natychmiast to wykorzystuje. W Moskwie rozumieją to doskonale, dlatego Ułakow publicznie naciska na Trumpa, by podjął rozmowy, i to szybko. Załużny podkreśla: Rosja nigdy nie chce rozmów, gdy traci. Rosja chce rozmów, gdy czuje szansę. A szansą jest dla niej zmęczenie wojną w Europie, brak amunicji na Zachodzie, spadek poparcia społecznego, wybory w USA, rosnące interesy Chin, presja części państw Unii Europejskiej, które widzą w zamrożeniu wygodny kompromis. Dla Załużnego najgroźniejsze jest to, że szybki pokój może oznaczać formalne uznanie istniejących linii okupacji, a to, jak ostrzega, byłoby de facto oddaniem Rosji kluczowych regionów, które potem trudno byłoby kiedykolwiek odzyskać. Taki scenariusz według niego nie kończy wojny. On ją tylko przenosi w przyszłość.
Drugi element analizy Załużnego dotyczy tego, co dzieje się wewnątrz samej Ukrainy. Generał widzi narastającą frustrację społeczeństwa, zmęczenie, ale też ogromną determinację, która budzi szacunek nawet wśród zachodnich analityków. Jednak ta determinacja jest stale podważana przez rosyjską propagandę, która z niespotykaną intensywnością wpycha do Europy narrację: Ukraina musi się zgodzić na kompromis. Załużny widzi to bardzo wyraźnie. Im częściej rosyjskie kanały informacyjne powtarzają słowo kompromis, tym większe zagrożenie. Bo kompromis w języku Kremla nigdy nie oznacza równowagi, oznacza dominację. Rosja liczy, że skłóci Zachód, wprowadzi nieufność między USA a Unię Europejską, a potem wykorzysta ten moment, aby zyskać w negocjacjach to, czego nie dała rady zdobyć na polu bitwy. Trzecim kluczowym zagadnieniem, na które zwraca uwagę Załużny, jest powrót Rosji do ofensywnego myślenia. Mimo strat, mimo sankcji, mimo problemów wewnętrznych, Kreml odbudowuje potęgę wojskową szybciej niż zakładano. To właśnie dlatego Załużny mówi o presji na Ukrainę. Jeśli zatrzymamy się teraz, Rosja ruszy z nową ofensywą szybciej, niż my odbudujemy zdolności obronne.
Jednym z największych zagrożeń jest to, że plan pokoju może wymusić na Ukrainie redukcję armii, ograniczenie systemów rakietowych lub zakaz uderzeń na infrastrukturę wojskową Rosji. Załużny uważa, że takie zapisy byłyby katastrofą, bo oznaczałyby całkowite pozbawienie Ukrainy narzędzi odstraszania. Dla generała ważne jest też to, jak wygląda sytuacja w Europie. W jego ocenie jedynie część państw rozumie pełne konsekwencje fałszywego pokoju. Polska, kraje bałtyckie, Szwecja, Finlandia – one pamiętają historię. One wiedzą, że dawanie Rosji nowych stref wpływów kończy się źle dla całego kontynentu. Załużny nie ukrywa, że największym problemem jest presja dyplomatyczna, która ma wywołać efekt psychologiczny. Ukraina nie ma wyjścia, musi się zgodzić. Ale generał powtarza, Ukraina zawsze ma wyjście. Obrona własnego państwa nie jest opcją, jest obowiązkiem. W jego analizie pojawia się też ostrzeżenie przed powtórką Mińska. Porozumienia, które w teorii miały zatrzymać wojnę, skończyły się przygotowaniem największej agresji od 1945 roku. Ten schemat jest znany, jest rozpisany i, co najgorsze, może teraz powtórzyć się w jeszcze brutalniejszej formie. Załużny podkreśla również, że Rosja chce wyjść z negocjacji z twarzą, a to oznacza jedno – będzie żądać czegoś, co pozwoli jej ogłosić zwycięstwo. Nawet jeśli to zwycięstwo jest tylko symboliczne, nawet jeśli oznacza to utratę ukraińskich terytoriów, nawet jeśli jest to sprzeczne z logiką europejskiego bezpieczeństwa. Generał mówi, nie można oddać agresorowi tego, co zdobył siłą, bo wróci po resztę. I właśnie dlatego walczy nie tylko o dalsze wsparcie militarne, ale o to, aby Zachód nie dał się złamać presji szybkiego pokoju.
Załużny widzi 5 głównych scenariuszy, które mogą się rozwinąć, jeśli Ukraina zostanie zmuszona do kapitulacji pod nazwą kompromisu. Pierwszy. Rosja ogłosi zwycięstwo i ruszy dalej. Kreml potrzebuje sukcesu, by odbudować legitymację władzy. Jeśli Zachód pozwoli na częściową okupację Ukrainy, Rosja uzna to za zielone światło do dalszej ekspansji. Pierwszym celem będzie południe Ukrainy, Charków, pełna kontrola Morza Czarnego. Drugi. Polska znajdzie się na pierwszej linii zagrożenia. Jeśli Ukraina zostanie osłabiona, Polska stanie się główną barierą między NATO a rosyjską agresją. Załużny ostrzega, że fałszywy pokój przesunie linię frontu o 400 km bliżej polskiej granicy.
3. Rosja rozpocznie nową, zimną wojnę. Zamrożenie konfliktu da Rosji czas na modernizację armii. Załużny uważa, że w ciągu 3 do 5 lat Rosja może być gotowa do nowych działań ofensywnych. 4. Ukraina straci zaufanie do Zachodu. Jeżeli ukraińskie społeczeństwo poczuje, że zostało poświęcone dla stabilności Europy, powstanie ogromne napięcie polityczne, które osłabi państwo na dekady. 5. Europa wpadnie w spiralę kryzysu. Rosja nie zatrzyma się po Ukrainie. Załużny ostrzega, że agresor, który nie został ukarany, będzie dążył do osłabienia NATO, podziału Unii Europejskiej, destabilizacji Polski i państw bałtyckich.
Waleryj Załużny, były naczelny dowódca Sił Zbrojnych Ukrainy, człowiek o żelaznej reputacji i autorytecie zdobytym na froncie, po raz pierwszy szczegółowo komentuje propozycję planu pokoju, który miałby zostać przedstawiony przez Donalda Trumpa po jego powrocie do Białego Domu. Jego analiza jest spokojna, lecz niezwykle surowa. Mówi nie jak polityk, lecz jak dowódca, który widzi nie tylko mapy operacyjne, ale i konsekwencje politycznych błędów, które mogą kosztować życie tysięcy ludzi. Załużny podkreśla, że żaden plan, który powstaje w gabinetach, nie może ignorować tego, co dzieje się na froncie. A front mówi jasno: Rosja nie zatrzyma się z własnej woli. Każda przerwa, każde zawieszenie broni, każdy kompromis jest przez Kreml traktowany jako etap przygotowań do kolejnej fazy agresji. Historia lat 2014 do 2022 jest tego najlepszym dowodem. Wtedy także mówiono o ustaleniach, formatacji mińskich, zawieszeniach broni. A Rosja w tym czasie rozbudowywała armię, szkoliła wojska, tworzyła magazyny i planowała pełnoskalową inwazję. W wersjach planu Trumpa, które omawia Załużny, pojawiają się pomysły natychmiastowego zawieszenia broni i pozostawienia wojsk na obecnych pozycjach. Na pierwszy rzut oka to brzmi jak droga do uspokojenia sytuacji, ale generał mówi, ta linia frontu byłaby zamrożoną raną, która zacznie krwawić z podwójną siłą. Rosja zyskałaby czas, by odbudować swoje zdolności. Ukraina natomiast musiałaby patrzeć, jak przeciwnik wzmacnia swoje pozycje, nie mogąc odpowiedzieć ogniem. Załużny przypomina, że każde zawieszenie broni w historii konfliktów z Rosją było przez Moskwę wykorzystywane do konsolidacji sił. Widziano to w okupowanych częściach Donbasu, na Krymie, w Osetii Południowej, Abchazji, Naddniestrzu. Zamrożenie konfliktu nie jest pokojem, podkreśla. To zaledwie pauza, której przeciwnik potrzebuje, by wrócić silniejszy.
Kolejnym elementem planu Trumpa mają być tak zwane alternatywne gwarancje bezpieczeństwa. W praktyce oznaczałoby to rezygnację Ukrainy z NATO w zamian za obietnicę ochrony ze strony Stanów Zjednoczonych. Załużny mówi jasno, że takie obietnice mogą wyglądać atrakcyjnie na papierze, ale to tylko papier. Ukraina już raz miała gwarancję w memorandum budapeszteńskim. I te gwarancje nie powstrzymały Rosji ani w 2014, ani w 2022 roku. Załużny tłumaczy, że gwarancja bezpieczeństwa działa tylko wtedy, gdy jest poparta realną obecnością wojskową lub członkostwem w układzie obronnym. W przeciwnym razie staje się deklaracją polityczną, którą agresor może całkowicie zignorować. Dlatego generał uważa, że oferowanie Ukrainie bezpieczeństwa bez NATO byłoby złudzeniem, a złudzenia w czasie wojny są najniebezpieczniejszą formą broni. Załużny zwraca też uwagę na aspekt psychologiczny i strategiczny. Negocjacje prowadzone w warunkach rosyjskich bombardowań dawałyby Moskwie sygnał, że terror działa. Kreml już teraz testuje Zachód uderzeniami rakietowymi i dronami, sprawdzając reakcje polityków w Europie i USA. Jeśli Ukraina zostanie zmuszona do rozmów w czasie ostrzałów, Putin odczyta to jako sukces. A to oznacza, że takie działania będą powtarzane, nie tylko przeciw Ukrainie, ale i innym krajom regionu. W planie Trumpa znalazłyby się również elementy związane z pomocą ekonomiczną. Według części doradców nowego prezydenta USA, Ukraina powinna otrzymać więcej pieniędzy, a mniej broni. Załużny uważa to za całkowite niezrozumienie realiów wojny. Nie istnieje silna gospodarka bez silnej armii, mówi. Żadne inwestycje nie przetrwają tam, gdzie przeciwnik może wejść czołgami. Zmniejszenie pomocy militarnej stworzyłoby dla Rosji idealne warunki do odbudowy przewagi. Najbardziej niepokojącym aspektem planu są jednak, zdaniem Załużnego, polityczne intencje. Świat zachodni wchodzi w sezon wyborczy. Politycy chcą szybkich, atrakcyjnych medialnie rozwiązań. Ale żywy człowiek nie może być elementem kampanii. Załużny podkreśla, że spieszny pokój stałby się powolną katastrofą. Ukraina zostałaby z nieuznanymi granicami, podzielonym społeczeństwem i agresywnym sąsiadem, który czułby się nagrodzony za użycie siły. Generał mówi jasno: Ukraina chce pokoju bardziej niż ktokolwiek, ale nie pokoju, który otwiera drogę do następnej wojny.
Dlatego Załużny apeluje do Zachodu o realizm, o zrozumienie, że negocjacje.
Analiza Załużnego dotyczy nie tylko Ukrainy, ale całego układu bezpieczeństwa w Europie. Generał podkreśla, że plan Trumpa w swojej obecnej formie może stać się niebezpiecznym precedensem. Po raz pierwszy w historii nowożytnej agresor, który naruszył granice, mógłby zostać wynagrodzony zatrzymaniem zdobyczy. W efekcie świat otrzymałby sygnał: siła działa, a prawo międzynarodowe jest jedynie deklaracją. To otworzyłoby drzwi dla kolejnych konfliktów na całym świecie. Załużny przewiduje, że zamrożenie linii frontu mogłoby doprowadzić do powstania nowej żelaznej granicy, kontrolowanej przez Rosję i zabezpieczonej przez potężne umocnienia. Kreml wykorzystałby czas, by rozmieszczać tam broń rakietową, systemy artyleryjskie dalekiego zasięgu oraz wojska mobilizacyjne. Ukraina zaś znalazłaby się pod ciągłą presją militarną. Każdy dzień pauzy, wyjaśnia Załużny, byłby dniem przygotowań do następnej ofensywy. Generał ostrzega także, że polityka ustępstw może zostać wykorzystana przez Rosję wobec innych państw. Rosyjskie doktryny wojskowe mówią otwarcie o tym, że Zachód jest egzystencjalnym przeciwnikiem. Jeśli Ukraina zostanie zmuszona do ustępstw, Polska, Litwa, Łotwa czy Estonia mogą znaleźć się pod jeszcze większą presją, zarówno informacyjną, jak i militarną. Kreml testuje słabości NATO i przy każdej okazji próbuje stworzyć wrażenie, że sojusz nie jest gotów do zdecydowanej obrony. Załużny podkreśla, że plan pokoju, który nie uwzględnia demilitaryzacji zagrożeń, jest tylko odłożeniem konfliktu. Pokój, mówi, to nie papier. Pokój to brak zagrożenia. A brak zagrożenia można osiągnąć tylko przez trwałe rozwiązanie problemu bezpieczeństwa, czyli realny system gwarancji, zdolność obronną i jasną politykę odstraszania. Bez tego każdy dokument stanie się kolejną odmianą błędów z lat poprzednich. W analizie Załużny koncentruje się również na aspektach psychologicznych. Rosja od początku wojny gra na zmęczeniu Zachodu. Liczy, że społeczeństwa będą naciskać na rządy, by zamknąć temat. Plan Trumpa idealnie wpisuje się w tę strategię. Szybki, efektowny, atrakcyjny medialnie, ale niebezpieczny na dłuższą metę. Putin wie, że każde ustępstwo Zachodu może być fundamentem do kolejnej agresji. Załużny zwraca także uwagę na ryzyko dla samej Ukrainy. Zmrożenie konfliktu mogłoby doprowadzić do podziałów wewnętrznych, sporów politycznych i ekonomicznego paraliżu. Część społeczeństwa uznałaby to za zdradę, część za konieczność. Kreml wykorzystałby to natychmiast. Propaganda, infiltracja, destabilizacja wewnętrzna. Rosja umie działać w chaosie, mówi Załużny, a zamrożony konflikt to najlepsze środowisko dla rosyjskich operacji hybrydowych.
Generał przewiduje również, że presja na Ukrainę wzrosłaby po stronie niektórych państw europejskich. Już teraz widać zmęczenie wojną w wielu stolicach. Jeśli pojawi się oferta szybkiego pokoju, część polityków będzie chciała ją przyjąć. Ale Załużny pyta, czy ktokolwiek zapytał Ukraińców, jak wygląda życie pod rosyjską okupacją? W jego ocenie żaden plan, który nie zakłada wycofania wojsk rosyjskich, nie może być uznany za prawdziwy pokój. Ostateczny wniosek Załużnego brzmi jednoznacznie. Ukraina jest gotowa do rozmów, ale nie do kapitulacji. Plan pokoju musi być oparty na bezpieczeństwie, a nie na politycznych kalkulacjach. Jeśli zrobimy błąd dziś, zapłacimy za niego jutro wszyscy. Nie tylko my, ale cała Europa.